Bawimy się dzisiaj w Gogołowej koło Jastrzębia. Dzisiejsza impreza jest zorganizowana dla J S W Kopalnia Bzie. Mamy kilka parków tematycznych, to jest głównie Figlo Park, park atrakcji związany ze sportem oraz ekologią. Tradycyjnie mamy karkówkę, kiełbasę, oscypki, zimne napoje alkoholowe, bezalkoholowe dla dzieci, woda, soki oraz napoje gazowane i niegazowane. Uważam, że bardzo dobrze dzisiaj się ekipa bawi. Jest piękna, słoneczna pogoda, która sprzyja za-, zabawie na świeżym powietrzu. Bardzo dużo osób przyszło dzisiaj, świetnie się wszyscy bawią, zbierają sztosy, licytują zabawki, jest bardzo dobra zabawa.
Impreza jest bardzo udana, pogoda dzisiaj dopisała, dzieciaki zadowolone, również mój syn zadowolony.
Pokazy lotnicze. To jest atrakcja, która dzisiaj się pojawiła po raz pierwszy. Co godzinę przelatywały ponad głowami bardzo nisko samoloty. To była bardzo fajna atrakcja zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych.
Samoloty były fajną atrakcją na ten moment, bo rzadko kto może widywać samoloty na festynach.
Mieliśmy także mm, lot balonem, aczkolwiek warunki atmosferyczne, czyli silniejsze podmuchy wiatru spowodowały, że nie będzie lotów, ale każdy może wejść do kosza z balonu, spróbować się poczuć tak jak przy locie balonem.
Przyjechaliśmy tu na festyn z okazji Dnia Dziecka z pokazem karate, naszych umiejętności, naszych młodych adeptów. No impreza jest bardzo ładna, jest tu co robić, dzieci mają ogromną frajdę z tego, co widzę. Oczywiście dorośli też. Jest naprawdę, naprawdę fantastyczny, fantastyczna impreza.
Jest bardzo dużo ludzi, mamy wspaniałe pokazy artystyczne, mamy pokazy samolotów. Jest piękna pogoda, więc bawimy się naprawdę świetnie. Bardzo podobało mi się malowanie twarzy, więc skorzystałam z niego i też bardzo mi się podobał pokaz samolotów.
Bardzo nam się podoba. Jesteśmy tutaj całą rodziną i wszystkim coś się spodobało.
Tak.
Lenko, co Ci się podobało najbardziej?
E, chyba trampolina.
Chyba trampolina, ale dla każdego coś się fajnego znalazło.
Pogoda piękna, dopisała. Dużo dzieci mają tutaj urozmaicone atrakcje. No i bardzo wspaniała inicjatywa Jastrzębskiej Spółki Węglowej Działu Socjalnego za imprezę zorganizowaną dla naszych pociech.
Mi najbardziej to chyba występy się podobały.
Wyśmienicie, pogoda dopisuje, jest rodzinna atmosfera, rodzinka zadowolona. Niesamowite pokazy, robi to wrażenie, tym bardziej, że tak nisko fruwają na, nad głowami.
Jest dużo atrakcji i jest bardzo fajnie.
Najbardziej smakował mi chyba pączek.
Mi osobiście to zimne piwko.
Najbardziej chyba karkówka, karkówka peklowana z grilla.
Kiełbasa.
Oczywiście karkówka z grilla.
Oscypek. Lenka, tobie?
E, chyba popcorn. Hot dog.
Jestem zadowolony z tej firmy, ponieważ organizacyjnie stanęli na najwyższym poziomie. Można powiedzieć, że super imprezka dla pracowników K W K Jastrzębie-Bzie.